Witam, moi drodzy. Zobaczymy, co dla byka na kolejny miesiąc, sierpień. Kurczę, jakieś wiadomości od byka chyba dostanę. Ta karta to była dla mnie. Zapraszam wszystkie byki do kontaktu, jak coś. Zobaczmy. Jaka energia dla byka na miesiąc sierpień? Zobaczmy. Jaka energia? Oj, kurde. Czym spowodowana? Czekaliście, czekaliście, doczekaliście się, bo byliście cierpliwi, tak? Zrównoważeni być może, albo to nie jest tak, że nie mieliście wyjścia, raczej czekaliście cierpliwie na coś, powstrzymywaliście jakby nawet swoje żądze i teraz się okazuje, że z tego tytułu cały sierpień tu jest piękna karta siły, mocy, odwagi. Być może nawet będzie tak, że będziecie realizować swoje cele, bo przyjdzie na to jakby wam siła, tak? Wszystko się tak fajnie poukłada być może dla was, że będzie dużo tej siły, tak? A energia główna, zobaczmy, co na kolejny miesiąc. Zobaczmy. O Boże, początek to wy macie, <laughs> słuchajcie, sam począteczek, po prostu, sam począteczek. No, tu jest, ale macie, kurczę, mocy. No wiecie co, najchętniej to bym złożyła te karty. <laughs> Tyle macie siły, mocy, że będziecie świat, powiem tak, świat będziecie przewracać do góry nogami. Ktoś generalnie na samym początku miesiąca was w jakiś sposób okłamie, przekłamie, okłamie, oszuka w jakiś sposób. Zaraz dopytamy, czego to będzie towarzyszyło, czemu to będzie towarzyszyło. Natomiast pokazuje się, słuchajcie, odejście na koniec miesiąca od jakichś trudnych rzeczy. Mamy tutaj podróż, między tak naprawdę odejście, może jakieś drugie dno sytuacji doprowadzić do waszego takiego trudnego stanu i teraz wiem, że wy tutaj czekacie, bo w ogóle pokazuje się, że jakieś trudne sytuacje są w waszym życiu w sierpniu. Niestety będę mówić prawdę. Ktoś chce bardzo optymistyczną wersję, to po prostu nie słuchajcie, bo ja nie chcę nikomu krzywdy robić. Natomiast pokazuje się tak. Jeżeli kochacie kogoś, tak się pokazuje, jeżeli kogoś kochacie w ukryciu, to to będzie tak jakby rzeczy, które się wydarzą w waszym życiu tutaj, jakieś takie trudniejsze, doprowadzą do tego, że porzucicie swój stan, jakby w którym jesteście i pójdziecie po miłość, wiecie? Jeżeli ktoś ma taką sytuację, że się zastanawiał nad swoją sytuacją miłosną, życiową, jakąś Cały czas mu coś się nie składało w tym życiu i było trudne, to pokazuje się, że najprawdopodobniej czekaliście cierpliwie, aż może się jakieś rzeczy wyklarują w waszym życiu, że może się coś polepszy i tak dalej. Nie, nic się nie polepszy tak naprawdę w tej sytuacji, w której jesteście. Pokazuje się, że wy po prostu jeszcze wcześniej podejmowaliście walkę o to, żeby było dobrze. Tu się pokazuje, że wy odchodzicie. Macie dosyć. Jeżeli jest ktoś, kogo kochacie, to wam powiem szczerze, że naprawdę z powodu tego, że ktoś was oszuka, coś się zawali, ruszycie w jakąś podróż, tu są jakieś trudne sytuacje, podwójne dno jakichś sytuacji życiowych. Z tego powodu macie dosyć, odchodzicie, a jeżeli macie tą miłość gdzieś daleko, to idziecie po tą miłość, tak się pokazuje. Macie, po prostu czekaliście cierpliwie, aż się wszystko wyklaruje, natomiast już mówicie dosyć, stop. Tu jest naprawdę sytuacja, kiedy zmieniacie zdanie, ruszacie w podróż. Nie wiecie, co was tam czeka. Tak naprawdę. Ta podróż to jest coś, co jest bardzo kuszące, ale tu się okazuje, że jest jakaś drugie dno w ogóle sytuacji. Odchodzicie od tego, w czym jesteście, słuchajcie, idziecie po miłość. Albo jeżeli spotykaliście się z kimś, marzyliście o kimś, to tak naprawdę pokazuje się tutaj, że idziecie po tą miłość. Odchodzicie od tego, co było, idziecie po jakąś miłość, po jakieś spełnienie w życiu, coś, co tak naprawdę ukrywaliście przed światem, coś, co było tajemnicą, tak? Tu się pokazują dwie osoby, które w jakiś sposób do siebie ciągną, końcówka miesiąca tak się pokazuje. Odchodzicie od tego swojego życia, czekaliście, tu się pokazuje, czekaliście cierpliwie, ale się po prostu nie doczekaliście w życiu niczego dobrego, doczekaliście się tej mocy i siły. Tak się pokazuje. Natomiast tu się pokazuje, idziecie po jakąś swoją tęsknotę. Być może patrzyliście miesiącami w niebo, bo to są tu też wielkie arkana, które mówią o tym, że to są sytuacje, słuchajcie, które się gdzieś tam nawarstwiały miesiącami tak naprawdę, jak nie latami. Bardzo ważny przekaz w tych ostatnich kartach. Odchodzę, idę po coś. Jeżeli patrzyliście w te gwiazdy, bo ta karta o tym mówi, patrzyłaś czy patrzyłeś w te gwiazdy i tęskniłeś za czymś. Ciągle gdzieś w tym sercu była ta tęsknota, tak? I tu się pokazuje, że nie mogliście być może wcześniej zmienić swojego życia, natomiast w sierpniu pokazuje się, że wy odchodzicie. A w ogóle przypomniało mi się, że w sierpniu właśnie spada najwięcej gwiazd. I ja też będę patrzeć w niebo, zawsze patrzę w sierpniu w niebo i tu się pokazuje, że pójdziecie za jakąś swoją miłością. No dobrze, ale zobaczmy, co to za jakieś oszukiwanki tutaj w związku, chyba tu są jakieś oszukiwanki.
Albo się pokazuje, że może być to sytuacja, wiecie, na przykład w sierpniu w pracy, tak, że tutaj pracowaliście intensywnie i tak dalej, bardzo duży ciężar się przy Was pokazuje, że bardzo intensywnie pracowaliście, chcieliście podołać, a tu się okazuje, że ktoś być może Was oszukał. Jeżeli chodziłoby o relacje, to pokazuje się, że byliście tak naprawdę od swojej relacji odwróceni, ponieważ tam dwie osoby nie ciągnęły tego wozu, tam ten wóz ciągnęła jedna osoba i się pokazuje, że tu ludzie są ze sobą z przyzwyczajenia, tak, trochę tak z obowiązku jakby, tak, wynikającego być może z rodziny, natomiast tu się pokazuje, że ktoś tutaj w ogóle jest bardzo nieczuły już na ten związek. Tu się pokazuje, dlaczego ktoś was oszukał, okłamał i tak dalej. Dlatego, że tutaj ktoś był w tej relacji nieczuły, generalnie zajmował się pracą, być może zarabianiem pieniędzy, albo zajmowałyście się, ta druga osoba nie chciała tego wozu ciągnąć razem z wami i dlatego wy się tak naprawdę też jesteście, tu pokazuje się odwróceni do tej relacji. Z tego powodu jest tutaj jakieś kłamstwo, oszustwo. Jeżeli chodzi o tą siódemeczkę, no to jakby nie rokuje to w ogóle. Tu się pokazuje, że doszło do jakiejś takiej sytuacji nieprzyjemnej z oszustwem w tle, czy okłamywaniem. Dlatego, że z tej relacji tak naprawdę już wcześniej nic nie było. I co? I pokazuje się, że zmieniacie zdanie tak naprawdę na to, co w waszym życiu. Tu się już pokazuje. Bo to doprowadza do jakiejś nerwowej atmosfery i kłótni. I a wy tak naprawdę byście chcieli być w świecie, tu się pokazuje, wy chcecie żyć. Chcecie żyć i chcecie czerpać <clears throat> ze świata. Być może oto też była tak naprawdę kłótnia, która się tutaj pojawia. I po tej kłótni wy zmieniacie zdanie w sierpniu na nie wiem, o tej relacji, być może o tej pracy, bo może to była kłótnia, jest tu pokazana dokładnie kłótnia w pracy, o jakieś finanse, o jakieś tutaj dokumenty, papiery, takie rzeczy. I tak naprawdę o to jest kłótnia, być może jakieś sytuacje związane z jakimiś papierami wysyłanymi za granicę na przykład, tak? Tu zmieniacie zdanie z powodu tej awantury i tej kłótni, ruszacie do przodu, ruszacie w podróż. Dlaczego? Ponieważ jest tutaj, ponieważ tak, albo jeżeli jesteście kobietą, to pokazuje się, że inna kobieta jest dla was bardzo zła i nieprzyjemna i powoduje u was brak miłości. To może być, chodzi też o miłość między kobietą a kobietą, tak? Jest jakaś kobieta, która was do tego sprowokowała, jakby do tego ruszenia w tą podróż. Jeżeli jesteście mężczyzną, tak samo. Jest sytuacja, gdzie kobieta cały czas tak naprawdę po tej kłótni jeszcze jest tutaj ględzenie.
Brak miłości, kobieta, która cały czas mówi i być może bardzo przykre rzeczy mówić. Z tego tytułu jest w sierpniu podróż, tutaj ruszacie tak naprawdę. Nawet może być taka sytuacja, chociaż ja nie widzę tutaj zamknięcia jeszcze rozdziału, natomiast może być też taka sytuacja, że wy się przeprowadzacie, tak? Jeżeli to jest taka luźniejsza może jakaś relacja, to się tutaj przeprowadzacie. Ale tutaj jest jakby drugie dno. Dlaczego? Przy tej podróży to tak wygląda, jakbyście mówili, że ja wyjeżdżam na trochę, bo muszę odpocząć, a tu się pokazuje, że jest drugie dno całej tej sytuacji. Dlaczego? Dlatego, że chcecie zawalczyć o miłość własną. I tu są już w tle niestety rozwody. Jeżeli byłyście z mężczyzną, który był z wami w luźnym związku, to pokazuje się, że on nie ma już uczuć, nie ma już uczuć tak naprawdę. Rusza w podróż, mówiąc, że niebawem wrócę, natomiast tu się pokazuje, że to jest kres tej znajomości, bo on już uczuć do was nie ma i nie będzie mieć, ponieważ ocenił tą sytuację. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś małżeństwa, coś takiego, to z powodu być może właśnie waszej miłości i takiej do siebie, tak, że odzyskujecie tą miłość własną, pokazuje się tutaj rozstanie, rozwód, ale tak jakby jest powiedziane, tak jakby mówicie, tak, że ja wyjeżdżam na krótko, ja muszę się zrelaksować, wrócę w poniedziałek, ale tu się już pokazuje, że wiecie tak jakby, że nie wrócicie. Coś takiego. No i co my tu mamy? I co my tu mamy? Jakiś plan. Jakiś plan się tutaj pojawia, wiecie, że dostaliście wcześniej jakąś propozycję finansową, wejścia w jakiś projekt. Tu się okazuje w sierpniu, tak jakby, że jest taka sytuacja, tak naprawdę, jeżeli chodziłoby tutaj jeszcze o pracę, to chodzi o to, że dostajecie jakąś propozycję wcześniej już, fajną propozycję, dzięki której się możecie wzbogacić, jakiś nowy projekt, coś takiego. I tu też się pokazuje, że ponosicie fiasko. Jeżeli przyjdzie do Was jakaś propozycja w sierpniu, bo tu się pokazuje sytuacja z końcówki sierpnia, natomiast jeżeli dostaniecie wcześniej taką propozycję, tak, no to musicie wiedzieć o tym, że ona się nie spełni tak jakby. I pokazuje się tutaj, że Wy pod końcówką sierpnia odchodzicie. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli jesteście mężczyzną, to stawiacie siebie właśnie tutaj na piedestale, bo jeżeli chodziłoby o relacje, to pokazuje się tutaj, że ta druga osoba nie myśli tak samo jak wy. I mężczyzna, który się tutaj pokazuje, on jest bardzo, może nie uparty. On tu się pokazuje jako osoba, która się nie ugnie. On już zdecydował, tak, o odejściu. Przy tym jest tak jakby tęsknota za czymś. Kurczę, cały czas się pokazuje to ta wielka tęsknota. Natomiast jeżeli jesteście kobietą, to wy odchodzicie. Dlaczego? Dlatego, że mężczyzna tak naprawdę nie chce żyć na waszych zasadach, nie chce iść z wami za rękę. Tutaj przychodzi ta decyzja pod sam koniec miesiąca, ale może być tak, że tak naprawdę tu się bardzo wyraźnie pokazuje, że za kimś tęsknicie. Kogoś macie w pamięci i za kimś tęsknicie, bo tu są spotkania. Spotkania. Dostajecie na sam koniec miesiąca, słuchajcie, tęsknicie za czymś, być może wy wychodzicie z propozycją, albo to wy dostajecie propozycję spotkania od kogoś tak naprawdę, za kim tęsknicie. Dom jest pusty, tu się pokazuje, ten dom jest pusty, ten dom już jest pozbawiony uczuć, natomiast przychodzą dobre informacje, dobre wiadomości o spotkaniu, wiecie, nie mogę powiedzieć dla mężczyzny i dla kobiety, kto wysnuwa, wychodzi z tą propozycją. Natomiast pokazuje się tutaj, że to jest osoba, za którą no, tęskniliście, o której myśleliście dawno już tak naprawdę, którą mieliście w sercu i bardzo możliwe, że tą osobę obserwowaliście. Myśleliście o niej, przypominaliście sobie, pytaliście o nią być może, tak się tutaj pokazuje. Była przez Was w jakiś sposób obserwowana. Może też być taka sytuacja, że to ten ktoś Was obserwował, tak? Tu się pokazuje, że dochodzi do spotkania na sam koniec miesiąca z osobą, za którą tęskniliście. Czekaliście cierpliwie, aż się wszystko poukłada w Waszym życiu, ale pokazuje mi się tutaj, że z tego cierpliwego czekania zrodziła się odwaga. I myślałam, że początkowo jest to odwaga do działania takiego, wiecie, pozytywnego, ale właściwie to Wy chyba zadziałacie tutaj bardzo pozytywnie, bo Wy zrobicie porządek w swoim życiu. Tu jest bardzo taki trudny miesiąc, dużo jest emocji, Wam powiem szczerze. A najważniejsze karty to jest to, że zmieniacie zdanie na temat swojego życia, ruszacie w podróż, nie mówicie, co robicie. Drugie dno jest przy tym waszym ruszeniu, tak jakbyście mieli jakiś plan, ale niekoniecznie chcieli o tym powiedzieć. Drugie dno jest tej sytuacji, wy nie mówicie prawdy komuś, tylko ruszacie z powodu jakiejś kobiety, która tutaj bardzo konkretnie się wypowiada. Ruszacie do przodu w tym sierpniu. Zdecydowanie to jest, tu się pokazuje, zmieniacie zdanie na temat swojego życia, ruszacie w podróż, tak? Nie mówicie do końca, o co chodzi i tak dalej. Przychodzi jakiś plan, być może finansowy, dostaliście propozycję, to jest też bardzo istotne, tak? <clears throat> Natomiast to jakby nie wypali tutaj.
Nie wypali, natomiast odchodzicie. Najbardziej mi się tutaj pokazuje dla mężczyzny, że mężczyzna odchodzi w ten sposób. Natomiast jeżeli jesteście kobietą, też jest pokazane odejście, dlatego że dwie osoby nie idą jakby w tym samym kierunku, mają całkiem odmienne zdanie na temat tego, jak ma wyglądać ich życie, tak? Dom jest pusty, tu się pokazuje. Jedyne, co może łączyć tych ludzi, to tutaj jakieś finanse, natomiast dom jest pusty i ten dom, tu się w ogóle pokazuje, że on jest pusty od dawna. Przychodzą dla Was dobre wiadomości, albo sami wychodzicie z tymi wiadomościami. Wysyłacie do kogoś wiadomość i spotykacie się z kimś. Tak naprawdę w tajemnicy, z kimś, za kim tęskniliście, tu się pokazuje na sam koniec. Jaka rada jest dla byka na ten miesiąc? Zobaczmy. Sierpień. Zamknij tak, no wiecie co, rada jest po prostu taka z grubej rury, że rzadko to się, to naprawdę rzadko się zdarza. Rada jest taka, zamknij etap bezpowrotnie. Rozwody, rozstania, zamykanie jakichkolwiek innych spraw, słuchajcie, które są dla Was w tym momencie bardzo ważne. Spędzają Wam sen z powiek jakby. Zamknij tą sprawę raz na zawsze. A tu się zawsze pokazują rozwody, rozstania i za tym zawsze przychodzi Wasza transformacja. Czyli ja się zmieniam, ja już nie chcę być tym, kim byłam, czy byłem. Zamknij ten etap bezpowrotnie, a los się dla Ciebie diametralnie odwróci, uśmiechnie się do Ciebie. Tu jest łód, fart, szczęście do Ciebie przychodzi, tak? Całkowita odmiana losu zawsze w tym ułożeniu na lepsze. Tak Wam powiem. No i zobaczmy, byk z każdym znakiem. Byk z każdym znakiem. Byk z baranem. Jeżeli macie do czynienia, jesteście w jakiejś relacji, znajomości, to ten ktoś może na Was nie zwracać uwagi, albo sami tak naprawdę chcecie, nie zwracacie uwagi. Macie taką postawę, tu się pokazuje, że musisz o mnie zabiegać na przykład, tak? Albo musisz o mnie zawalczyć, albo daj mi, musisz pokazać, że ci na mnie zależy, coś w tym stylu. Tak się tutaj pokazuje. Między bykiem a baranem. Byk z bykiem, zobaczmy. Cesarzowa. No jeżeli jesteście kobietą, to z bykiem będziecie się czuły fantastycznie. Natomiast jeżeli jesteście mężczyzną, to pojawi się w waszym życiu taka kobieta. To jest kobieta idealna. Tu się pokazuje kobieta idealna. Jeżeli jesteście mężczyzną, to tu się pokazuje i pytacie o panią byka, to tu się pokazuje, że jest to dla was idealna kobieta. Byki bliźnięta. No jeżeli macie do czynienia z mężczyzną jakimś i nie wiecie, co z tego wyniknie, to wyniknie na pewno seks, tak? Bo tutaj jest pociąg i tak dalej. Natomiast jeżeli jesteście mężczyzną, No to na pewno podoba Ci się bardzo tej kobiecie, bo tak się tutaj pokazuje, ale nie chciałaby luźnego, swobodnego związku. Byk i rak, zobaczmy, no tu są jakieś sprawy matki i kobiety, tak, która wychowuje dzieci, jakby dzieci i dom są najważniejsze. Tu się pokazuje z rakiem, że kobieta zostaje w domu i zajmuje się domem, tak? Tu jest zawsze ten moment mi się pokazuje, gdzie kobieta zostaje w domu i zajmuje się domem i dziećmi. Byk i lew, no rozterki i dylematy, lekkie dramaty, ale lekkie naprawdę dramaty, rozterki i dylematy tutaj będą. Trzeba będzie podjąć jakieś decyzje, ale to nie są jakieś trudne decyzje. W tej karcie często się pokazuje, że trzeba powrócić do tego, co się wydarzyło i to po prostu przerobić z kimś, tak? Co my tu mamy? Byk i panna. Byk i panna, zobaczmy. No tutaj marzenia macie związane z tą kobietą, tak? Bardzo duże. Jeżeli jesteście mężczyzną, to jak najbardziej. Jeżeli jesteście kobietą, również tu się pokazuje. Ale to bardzo często są puste marzenia, tak? Które się nie będą mogły zrealizować. Na dzień dzisiejszy przynajmniej. Tak się tutaj pokazuje, że jesteśmy rozmarzeni, powracamy myślami do tej osoby. Natomiast nie wiemy do końca, jakbyśmy się zachowali, gdybyśmy tak naprawdę ktoś powiedział, dobra, to idź i zrób to, tak? Nie wiemy, czy do końca na pewno byśmy chcieli zrealizować te marzenia. Byk i waga, no tu jest namiętność, romans, początek znajomości, coś pięknego, dużo się dzieje, tak? Seks, namiętność, no i w ogóle, tylko uważajcie, bo tutaj tak jak szybko się zadziewa, tak szybko się, tu bardzo często seks jednej nocy, tak? Jak ktoś nie chce takich spotkań, to musi po prostu uważać. Byk i skorpion, oj, tu będzie się działo, bo tu będzie awantura z trzaśnięciem drzwiami, to bardzo niespodziewana. Byk i strzelec, no coś fajnego, stabilnego tutaj mamy, wiecie, tutaj ta karta super rokuje i w ogóle to nawet śluby są zaręczyny i jeżeli spotkaliście kogoś, pytacie o tego strzelca, to tu jest naprawdę wielka równowaga, przepływ, coś bardzo stabilnego, w co warto, bardzo warto wchodzić, tak? Byk i koziorożec, no trafiła kosa na kamień, bo jeżeli jesteś mężczyzną, no to ta kobieta tutaj to się nie da zmanipulować, ona wie, czego chce w życiu. Bardzo fajnie określone ma plany życiowe i kocha siebie, tak? Natomiast jeżeli jesteście kobietą, pokazuje się tutaj, bądźcie konkretne, tak? Bardzo konkretne i nie dajcie się zwodzić, niech wasza postawa będzie bardzo konkretna. W ogóle mówcie, bądźcie sobą, mówcie, co macie do powiedzenia, niczego nie ukrywajcie. Byk i wodnik.
No, tutaj mamy jakąś tajemnicę, kobietę w tajemnicy, albo wy jesteście kobietą w tajemnicy. Będzie musiało tak pozostać na dzień dzisiejszy. Tu jest jakaś tajemnica, coś jest okryte tajemnicą. No, bardzo często kobieta w tajemnicy albo mężczyzna, który ma kobietę w tajemnicy. Byki i ryby, zobaczmy. Wyjście z propozycją. Jeżeli jesteś mężczyzną, wychodź z propozycją, karty mówią. Wyjdź z propozycją, to jest dobry moment. Natomiast jeżeli jesteście kobietą, no to tutaj się pokazuje, że no, być może pan ryba wyjdzie z propozycją i taką szczere uczucia tu są pokazane na dłoni, tak jakby. Wszystkiego dobrego dla byczków. Do usłyszenia.